Siemanko, cześć! W tym materiale przybliżę Wam produkcję, która dosłownie kilka dni temu pojawiła się na urządzeniach mobilnych do ściągnięcia i śmiało mogę powiedzieć, że jest to najlepsze M M O R P G, jakie jest dostępne na telefony, więc zapraszam do oglądania. Mowa tu oczywiście o Black Desert, o produkcie, przy którym spędziłem już długie godziny. Wbiłem dwudziesty poziom, co nie jest jeszcze jakoś mega, mega wysokim poziomem, bo prawdopodobnie maksymalnym jest sześćdziesiąty, ale gra się naprawdę fajnie i śmiało myślę, że każdemu mogę polecić. Co do samej gierki, jeśli ktoś jest niezaznajomiony z klimatem M M O R P G, chodzi tutaj o to, że tworzymy swoją postać, jaką dokładnie chcemy, zdobywamy punkty doświadczenia, zdobywamy ekwipunek, dodatkowe umiejętności oraz pokonujemy coraz to mocniejszych przeciwników. W grze jest dużo różnych dodatków, takich jak pety, mounty, czy, czy też swój własny na przykład garnizon, który możemy rozwijać. A co do samego systemu walki, w wielu grach jest to na tyle zautomatyzowane, że po prostu mnie to odrzucało, a tutaj, mimo że możemy sobie włączyć automatyczne jakby wykonywanie praktycznie questów, to serdecznie tego nie polecam, bo w momencie, kiedy dostaniemy walki z bossami, to wtedy robi się problem, bo tam już czegoś takiego nie ma, więc od razu warto się uczyć, jak ta nasza postać działa, jak robić uniki. Wtedy na pewno nam to się przyda, ponieważ bossy są naprawdę mega wymagające. Co do samych speli, dostajemy ich naprawdę sporo. E, niby na pierwszym ekranie widać tylko cztery, ale to kółeczko całe się przesuwa, więc docelowo mamy około dwunastu piętnastu speli. Według mnie jest to mega imponująca liczba, jeśli chodzi o gry mobilne. Jak dla mnie na plus. Za każde codzienne logowanie dostajemy też nagrody, tak samo jak za wykonanie określonych jakby achievementów w grze. Po wykonaniu jakiegoś bossa również gra nas za to nagradza, więc to jak najbardziej na plus. W grze mamy do dyspozycji na ten moment pięć klas postaci. Pierwszą z nich jest typowy warrior, jak to w każdej już grze jest. Warrior jako sam w sobie przechodzi przez rywali oraz ich jakby spowalnia za pomocą długiego miecza oraz do obrony również używa tarczy. Myślę, że może być to ciekawa postać właśnie dla początkujących w tego typu grach. Na pewno będzie przyjemna do ogrywania. Drugą klasą, jaką mamy do dyspozycji, jest to Ranger, typowy łucznik.
który przecina swych wrogów strzałami penetrującymi. Jeśli ktoś lubi strzelać z łuku, polecam gorąco tą właśnie klasę. Jako trzecia klasa do dyspozycji mamy Witch, typową czarodziejkę, którą widzicie na gameplayu w tle. Jest to zwykły mag, który używa wszystkich żywiołów, spowalnia przeciwników, szybko ich zabija, stunuje, więc naprawdę mega przyjemny, efektowna postać do, do, do gry na pewno, więc polecam. Czwartą już postacią jest to typowy berserk Giant, który używa dwóch toporów, nie pierdzieli się w jakąś obronę, tylko po prostu wbija w przeciwników, stunuje, zatrzymuje ich, robi sieczkę na polu walki. Jeśli ktoś lubi tego typu klimaty, jest to postać właśnie dla niego. A ostatnią postacią z tego zestawienia jest Walkiria. Jest to wojowniczka, która zarówno stawia na ofensywę, jak i defensywę w swoich atakach. Potrafi też dobrze wesprzeć drużynę oraz rzucić przydatne bufy, więc to myślę, że też może być postać dla ludzi, którzy lubią bardziej taki klimat supportowy. Kreator postaci jest na tyle rozbudowany, że możemy wykonać sobie dosłownie jaką tylko postać sobie wyobrazimy. Możemy zmieniać w niej dosłownie wszystko, nawet kształt oczu, uszu, układ szczęki, więc pod tym względem stoi to wszystko naprawdę na mega, mega wysokim poziomie. Wiele gier mobilnych jest wypchanych po brzegi item shopem, cały czas dostajemy komunikaty, żebyśmy coś kupili, żeby, żeby po prostu ulepszyć jakoś swoją postać, a tutaj o dziwo byłem zaskoczony, bo pomimo tego, że item shop istnieje, to jest on praktycznie w ogóle niezauważalny. Są tam jakieś elementy kosmetyczne, które możemy sobie jakby kupić do swojej postaci. I tak naprawdę grając, wbijając ten dwudziesty poziom na tej postaci, zajęło mi to parę godzin, parę ładnych godzin. Tak naprawdę nie potrzebowałem w ogóle wchodzić do item shopu, żeby zainteresować się to, co tam jest, ponieważ codziennie dostajemy jakieś przedmioty, jakieś boosty do expa. Naprawdę, jeśli o to chodzi, to duży, duży plus w stronę właśnie twórców gry. Grafika w tej grze, jak sami możecie zauważyć, jest naprawdę kosmiczna. Teraz te gry na telefon wyglądają tak dobrze, że w pewnych momentach <laughs> można powiedzieć, że dorównują tym starszym produkcjom, jakie mamy dostępne na peceta. Wiadomo, że oczywiście jest to dostosowane do szerokiej gamy telefonów, ponieważ nawet na starszych smartfonach możemy możemy w tą produkcję zagrać, ponieważ wymagania sprzętowe stosunkowo są niskie i gra jest tak naprawdę dobrze zoptymalizowana, że nawet starsze modele z tymi minimalnymi wymaganiami nie nagrzewają się w ogóle, więc możemy, możemy sobie spokojnie na tych smartfonach grać. Tutaj macie oczywiście gdzieś wyświetloną całą listę wymagań sprzętowych, jakie, jakie musicie spełnić, żeby po prostu grać w Black Desert Mobile. Jeśli chodzi o ogólną ocenę tej gry, myślę, że takie mocne dziewięć na dziesięć bym jej dał, a jeden punkcik jedynie odejmuję za to, że przydałoby się więcej tych klas, które są chociażby w wersji na peceta, ale stawiam, że z kolejnymi aktualizacjami do gry zostanie to systematycznie dodawane, więc trzymam kciuki za tą produkcję, bo naprawdę, naprawdę jest dobra i oby nie spierdzielili jej, <laughs> tak jak czasem to bywa właśnie z tego typu grami. Ode mnie to by było na tyle. Jeśli materiał Wam się podobał, strzelcie łapeczkę, subskrypcję oraz zapraszam na streamy. Wszystkie linki macie w opisie. Ja się z Wami żegnam. Siemaneczko, cześć!